Podróże kształcą. Zajrzyj do biura podróży wewnętrznej, a na pewno znajdziesz dla siebie coś interesującego. Witam serdecznie w Biurze Podróży Wewnętrznej na antenie Radia PLK FM. Dzisiaj wielkie wydarzenie w Dublinie. Trening z Anią Lewandowską w Trinity College. Witam Cię, Aniu. Jesteś pierwszy raz w Irlandii, w Dublinie. Jakie wrażenia?
Bardzo pozytywne, co prawda jeszcze nie zdążyłam zwiedzić miasta, wczoraj tylko byłam wieczorem przejść się w samym centrum, więc bardzo mi się podoba.
Widziałam, że miałaś okazję zobaczyć choinkę. Zaskoczyło Cię to?
Tak, specjalnie zrobiłam właśnie zdjęcie, nawet się śmiałyśmy z Katrin, że chyba musimy wrzucić taką choinkę, ponieważ to pierwsza choinka w tym <laughs> roku.
Czy bycie trenerką fitnessu jest dla Ciebie w sensie rozwoju osobistego czymś, co inspiruje Cię na co dzień?
No zdecydowanie jest to w tym momencie mój zawód. Tyle tych obowiązków związanych zawodowo jako trenerka fitness, jako dietetyczka, gdzie poszłam bardzo mocno w tym kierunku i rozwijam się w dalszym ciągu.
Wiem, że lubisz mieć kontakt ze swoimi fanami, nazywasz ich fit freakami.
Freakami. <laughs>
Dajesz dużą motywację, pisząc posty na swoim fanpage'u. Co ci daje satysfakcję w kontakcie z nimi?
Tak naprawdę zawsze staram się, nawet to jak prowadzę taki wykład jak dziś, czy gdzieś trenuję z ludźmi, to staram się z każdym złapać kontakt wzrokowy, bo ogólnie lubię zindywidualizowane podejście do osób, które czy trenują, czy też zdrowo się odżywiają i korzystają z moich porad. I myślę, że to też jest dla takich osób jakaś motywacja może, tak jak te osoby przychodzą na różne wydarzenia sportowe, bo gdzieś albo szukają motywacji, albo są też właśnie tymi fit freakami i myślę, że to zdaje egzamin.